W becie jest tylko multiplayer, tak.
Magnum to jest.
Chyba, nie?
Tak, tylko.
Hmm?
Dobra, ja sobie zagram szturmowcem, zobaczymy.
A będzie do tego single?
Tak.
Tak, no.
Tak, tak.
No i to będzie taki, wiesz, naprawdę po byku.
Miami Vice, normalnie.
No, ja nie mogę się doczekać na tę kampanię, no to jest jedna z takich...
Rozumiem, że będzie po dwóch stronach możliwość rozegrania.
Nie,
Jakoś, tak?
No, nie, nie, nie.
policjanta chyba tylko będzie.
To grasz kampanię, no, to jest, to jest zrobione na zasadzie serialu telewizyjnego. Czyli wiesz, w poprzednim odcinku, wiesz, Miami Vice i ci i wchodzisz do akcji i pokazujesz, co się działo, nie?
A. Mhm, mhm.
To jest tak trochę jak, jak, ten, jak seriale o, o policjantach i złodziejach yy, detektywistyczne, nie? Z takimiś tam skupione głównie na akcji. Może być ciekawie, znaczy, yy, robią to ludzie od Visceral Games, czyli ci sami, co, co robili Dead Space'a.
Jak?
Kokos jest po niewłaściwej stronie muru.
O, tylko ja?
Chyba tylko ty. Tak.
Ach!
Tylko ja, no wiecie co.
Wiedziałem, co się dzieje.
Ładnie mnie tak zostawiać.
Przebiegłem tu cały bank, nie wiem w ogóle gdzie ja jestem.
To niedobrze, no kokos, kokos ogarnia, kurde.
Ale udaje się wam.
Granaty latają. Poszło ammo, jakby co.
Ach.
Jak ja mam przejąć tę pakę? Stoję przy niej nic.
Ale jesteś policjantem, więc nie masz przejmować, ty bronisz.
Aha! No, dobrze wiedzieć.
Jezus, Rob.
Kogo, stary? To pleców nie kryje, ten zbiera śród.
Gdzie?
<laughs>
Włączę radio. Zepsułem radio. Ups.
What the fuck? What the fuck?
What the fuck?
Wiedziałem, co się dzieje. Dostałem nożem. Dostałem nożem. Okej. No muszę grać tym shotgunem, bo nie mam wyboru, więc w zasadzie mam czyste sumienie.
Jak to nie masz wyboru?
No grając...
No, w sensie jak chcę amunicję grać, to...
Yy, jak gram tym supportem, no to...
Serio? Wsparcie tylko shotgun?
No i potem jakiś jest, ale to taki ciężki chyba karabin, nie?
Tylko shotgun, nic więcej. No, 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 no. No zaczynasz z shotgunem i tyle.
Okej, dobrze.
Nie ma. Bronić!
Co oni tu wysadzają? Kolejne wejście do tego? tego?
Tak, trzy wejścia są.
No wiesz, no, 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 jeszcze dziury w ścianie robię.
Od kuchni wchodzą.
O, defi... Ej, defibrylator podniosłem. Jest normalnie taki defibrylator?
O, gość z tarczą wszedł na plecach.
Czemu zamykacie skarbiec?
Żeby jedno miejsce mniej było do wchodzenia. Uciekają!
Ale fajne, że można podnieść normalnie, wisi na ścianie defibrylator i ten.
Dobra, daj.
Tak, tak.
Tak, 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 świetna rzecz. Wiesz, instytucja państwowa, jakby nie patrzeć, to...
No. No i te shotguny nie są jakieś tam super mocne takie, kurde.
A, ze strzelby.
Uż, kurde.
Gość ucieka z hajsem.
Jedno pudło i...
Się wydaje.
No. Ucieka z moim hajsem. Miałem go prawie na... O, dobra, skasowaliście go.
O Jezus, Yuuhi.
Przejęli.
Miałem go prawie... A kto to uciekał? To Izak? Nie, nie, tfu, Boże. Izak nie gra z nami.
Ach, kurde, się zrespiłem, żeby... Oddali pakę.
Oni oddają do tych y, helikopterów, tak?
Mamo, może się komuś przyda.
Tak.
Cholera jasna, no.
Drugi ucieka, weźcie go.
Jak już zaczyna się walka na otwartej przestrzeni, no to strasznie ciężko jest z tym shotgunem.
Gdzie na dach?
O kurna. Jestem otoczony przez lujów, no.
O matko. Na dachu jest ich pipu i pitu.
Potrzebujesz ammo graba? Chyba nie. No.
Aj.
Ja pierdykam.
A oni mają jakieś odliczenie do tego, za ile A przyjdzie? Mm, przyjedzie na górę? Przyleci?
Tak, mają.
Ah.
Cholera jasna.
Dobra, zabiłem kolesia. Ale kurde, zabili mnie. Jest już ten, wbiega na górę. Wbiera na górę, biega, biega, zabiera kasę i ucieka.
To ja, to ja. No kurde, ale pudło.
No ledwo co wszedłem.
A shotguna to nawet ja mam, ja mam, ja mam, kurde, to przyzwyczajenie, żeby przyciągać do oka, a to się mija z celem w tym.
Oj, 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 oj. Ale fatalnie. Chyba wygrają.
A, niekoniecznie, wiesz.
Bo już koleś tak biegnie wysoko, a my nie mamy gdzie się zrespić. Aha, bo to, to nie tylko my tu jesteśmy, dobra.
Wo, wo,
Na dachu siedzi
Się
wo, wo, skąd, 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 skąd,
snajper.
zator za... O Jezus Maria.
skąd, skąd?
Z naprzeciwka walą.
Ej, tam dwóch.
Teraz mają dobre krycie, tam ciężko się wbić. To był taki dobry początek.
No i koniec.
O.
O.
Kurde. To ciężki ten tryb jest trochę.
No, no, no.
Hmm. Lol, drugi byłem.
Ale ile zabić, co nie? To jest... Takie małe cyfry.
dwanaście tysiaków.
O.
Zazwyczaj jedna tura to masz trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt zabójstw. Okej, w Battlefieldzie.
No wiecie, w B F-ie zawsze szybko się na początku ekspiło, potem to zwalnia.